Witam Państwa, lokalna przestrzeń aktywności, Andrzej Kowal. Mam tutaj kolegę Wojtka, który będzie właśnie dzisiaj pokazywał, jak się odbywa ratownictwo w ogóle na wodzie. I chciałbym jego zapytać w ogóle, na jakiej zasadzie to się odbywa i co to będzie za pokaz.
Ja mogę, może powiem tak od początku. Przy oddziale powiatowym WOPR w Szczecinku powstała grupa interwencyjna WOPR-u, Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Wyposażeniem tej grupy jest właśnie skuter ratowniczy Kawasaki z platformą ratowniczą. I dzisiaj będą pokazy ratownictwa z wykorzystaniem właśnie tych sił i środków Powiatowej Grupy Interwencyjnej i będzie to pokaz udzielenia pomocy z wykorzystaniem skutera, platformy ratowniczej. Ratownik desantuje się do wody, podbiera poszkodowanego, wciągamy go na platformę ratowniczą, no i holujemy go w bezpieczne miejsce na pokładzie już jednostki.
No właśnie widzę, że macie profesjonalny sprzęt i to jest właśnie fajne. I dlatego, żeby ludziom to uświadomić, jakie zagrożenia nam tutaj stwarza woda, bo nie, no, możemy być dobrymi pływakami, możemy dobrze żeglować, ale niestety przypadki różne się zdarzają, czemu nikomu nie życzę, ale właśnie to jest bardzo fajne, że tu jesteście, że chcecie pomagać. Żebym nie powiedział, żeby takie coś się działo, ale że po prostu czuwacie nad naszym bezpieczeństwem. I to jest właśnie fajne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.